W dzisiejszym odcinku niezbędniki wokalisty, czyli jakie rzeczy przydadzą się wokaliście podczas próby lub koncertu. Nazywam się Kasia Zaręba, jestem wokalistką i jeśli interesują Cię treści związane ze śpiewaniem, zasubskrybuj mój kanał. Rzecz numer jeden to oczywiście mikrofon. Ja swój mikrofon mam już prawie dwadzieścia lat. Dla mnie mikrofon jest jak szczoteczka do zębów. Tego się po prostu nie pożycza. Mój mikrofon był już w Must Be The Music, na debiutach opolskich, na wielu, wielu scenach w całej Polsce. Jak mikrofon, to i kabel. Ja zawsze mam swój kabel. <laughs> Pamiętaj o nutach dla muzyków. Nie zapominam także o swoim komputerze, w którym przechowuję wszystkie pliki P D F z nutami, z tekstami piosenek, a także z umowami koncertowymi. Skoro mikrofon i skoro kabel, to także musi być co? Sama zaprojektowałam swoje etui na mikrofon, to jest etui zimowe, to jest etui letnie. No i tak jeżdżą ze mną na wszystkie koncerty. Dobrze mieć ze sobą teksty piosenek, na przykład w P D F-ach na komputerze, ale zachęcam Was do tego, żeby jednak pamiętać teksty, ponieważ wiecie, zerkanie cały czas w komputer powoduje, że nie jesteśmy w stanie tak przekazać emocji i nie łapiemy już takiego fajnego kontaktu z publicznością. Co dalej, co dalej? Walizeczka. Zawsze wszystko pakuję do jednej walizki, w której mieszczę wszystko. Zawsze biorę na koncerty dwie stylizacje. Dlaczego? Do dzisiaj pamiętam koncert, przed którym... <laughs> Boże. Masakra. Ubrudziłam się tuszem do rzęs, ale rozumiecie, nie tak, że gdzieś mi siadł tusz na ramieniu. Nie. Dotknęłam ręką tuszu. Potem tą ręką dotknęłam sukienki. Wszystko było czarne. Udawałam, że tego nie widzę. Dlaczego dwie pary butów? Raz weszłam obcasem w taką metalową kratę przed wejściem na scenę. Jak wbiłam ten obcas, to nie mogłam go wyciągnąć. Wyciągnęłam buta, zaczęłam go szarpać z całej siły, bo generalnie miałam być już na scenie. A ja z tym butem, rozumiecie, walczę. No nie pozostało mi nic innego, jak ściągnąć drugiego buta i pójść na koncert boso. Z rzeczy mniej istotnych, ale równie ważnych, zwłaszcza dla wokalistek, to podkład. Od lat używam na koncerty podkładu firmy Estée Lauder Double Wear. To jest taki podkład bardzo trwały, który wytrzyma dwadzieścia cztery godziny. Serio, nic Wam się nie wyciera, nie macie plam, macie piękną, rozświetloną twarz e, przez cały koncert. Często pytacie o moją szminkę, to dzisiaj zdradzę Wam sekret. Uwaga, uwaga! Ta szminka, którą właśnie widzicie, to nic innego jak Clinique Wow Pop. Tak się nazywa ta szminka. To jest też bardzo ważne, że nie wysusza Wam warg i dobrze się czujecie przez cały koncert. Druga szmineczka, którą Wam polecam, jest firmy Dior. Ona jest bardziej taka nabłyszczająca i nieraz miałam tą szminkę na zębach. Także e, warto spojrzeć w lusterko przed koncertem, żeby potem nie było <laughs> zabawnych zdjęć. Polecam Wam ten błyszczyk z firmy Sephora, który ma naprawdę śliczne drobinki, e, nie zostaje na zębach, to jest istotne. Jeśli chodzi o kosmetyki, polecam Wam także Guerlain, puder brązujący. On, jak widzicie, on już jest taki wykończony trochę, ale on jest tak piękny, naprawdę. Jest ze mną zawsze i wszędzie. Rzecz, którą musi mieć każdy wokalista na próbie i na koncercie, to nici dentystyczne. Serio. Nie zapomnijcie o tym, zwłaszcza jeśli macie, wiecie, takie e, bardzo wąskie szczeliny między zębami jak ja. Nici są dla mnie ważniejsze od, e, może nie od mikrofonu, ale od szminki. Oczywiście nigdy nie zapominam o szczo-, szczotce, Jezu, o szczotce. Nie zapominam też nigdy o pudrze matującym. Woda. Nie liczcie na to, że organizator koncertu od razu Wam poda szklankę wody na dzień dobry. Dlatego zawsze kupuję sobie trzy takie półlitrowe butelki wody niegazowanej, chowam sobie je do walizki, aby mieć pewność, że będzie mi się bardzo dobrze śpiewało. Jeśli nagrałeś płytę, warto, żebyś wziął kilka egzemplarzy ze sobą, ponieważ nie wiesz, kogo spotkasz. Może akurat poznasz swojego przyszłego sponsora, który będzie chciał trochę posłuchać o Twojej twórczości, a także wręczysz mu przy okazji właśnie swój krążek. No i tak myślę, myślę, co jeszcze powinnam powiedzieć. Jeżeli o czymś zapomniałam, to koniecznie napiszcie w komentarzu. Zachęcam Was także do lajkowania filmów, komentowania. Możecie także kliknąć w dzwoneczek, dzięki czemu będziecie cały czas na bieżąco. Buzi!